Effatha, otwórz się. Prorok Izajasz przypomina nam w pierwszym czytaniu słowa świętego Jana Pawła II. Nie lękajcie się. Obiecuje sprawiedliwość, czyli to, czego każdy z nas pragnie. Ale czy na pewno sprawiedliwość według Boga jest też naszą? Czy nie oznacza ona dla nas raczej zemsty za to, że nam powiodło się gorzej, a innym lepiej? Czy nie mamy jej na myśli, kiedy chcemy komuś coś odebrać tylko dlatego, że my tego nie mamy? Tak bardzo chcemy, żeby było sprawiedliwie, gdy inni mają więcej, a my mniej, a kiedy jest odwrotnie, to nagle nie widzimy wyciągniętych rąk potrzebujących. Święty Jakub Apostoł również odnosi się do sprawiedliwości. Nie powinniśmy nikogo segregować ze względu na majętność. Przecież bogacz mógł przez całe życie palcem nie kiwnąć, a majątek odziedziczyć. Czy można więc traktować go lepiej niż biednego, ale pracowitego człowieka? Dobra wspólnota opiera się na wspólnej pracy, a nie pięknych strojach i pozorach. Nauczyciel uzdrawia głuchoniemego. Kazał mu się otworzyć. My też powinniśmy, bo w kontaktach z najbliższymi, sąsiadami i przede wszystkim Bogiem jesteśmy zupełnie głusi i niemi. Nie umiemy słuchać i nie umiemy dziękować, a jedyne co z naszych ust wychodzi, to tylko chcę to, chcę tamto. Najczęściej jednak wręcz żądamy tej naszej wypaczonej sprawiedliwości. Jeszcze się zdziwimy, gdy Bóg da nam sprawiedliwość, ale tą prawdziwą.